piętnastego września. Dziś piętnastego września prowadzi nas błogosławiony Józef Puglisi, włoski kapłan, który całe swoje życie oddał pracy duszpasterskiej wśród ubogich i młodzieży, a zginął z rąk mafii, bo miał odwagę głośno mówić prawdę i przeciwstawiać się złu. Józef urodził się piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w Palermo na Sycylii. Dorastał w zwyczajnej rodzinie robotniczej. Od najmłodszych lat odznaczał się pogodnym charakterem, wrażliwością na potrzeby innych i głęboką wiarą. Już jako nastolatek odkrył w sobie powołanie kapłańskie i wstąpił do seminarium. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku przyjął święcenia kapłańskie. Jako duszpasterz wyróżniał się prostotą i bliskością z ludźmi. Szczególną troską otaczał młodych, wierzył, że to właśnie do nich należy przyszłość i że mogą wyrywać się z błędnego kręgu przemocy, przestępczości i mafijnych układów, które były codziennością na Sycylii. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku został proboszczem parafii świętego Kajetana w dzielnicy Brancaccio w Palermo, od razu stanął wobec wielkich wyzwań. Była to jedna z najbiedniejszych dzielnic miasta, całkowicie zdominowana przez mafię. Puglisi wiedział, że nie może milczeć. W homiliach, katechezach i spotkaniach mówił jasno, że Ewangelia nie idzie w parze z przemocą, korupcją i strachem. Uczył dzieci i młodzież, że mafia nie jest ich przyszłością. Te słowa nie spodobały się przestępcom. Widzieli, że ksiądz podkopuje fundamenty ich władzy, bo zamiast strachu zasiewał w sercach ludzi wolność i nadzieję. piętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, w dzień swoich pięćdziesiątych szóstych urodzin, Józef Puglisi został zamordowany przed własnym domem przez mafijnych zamachowców. Jego ostatnie słowa wypowiedziane spokojnie do zabójców brzmiały: spodziewałem się tego. Świadczyły o tym, że był przygotowany. Oddał życie w pełnej świadomości, że wierność Ewangelii jest ważniejsza niż własne bezpieczeństwo. Papież Benedykt szesnasty nazwał go bohaterskim świadkiem wiary, a papież Franciszek w dwa tysiące trzynastym roku ogłosił go błogosławionym. Dziś błogosławiony Józef Puglisi jest symbolem odwagi i patronem tych, którzy walczą o wolność od mafii i wszelkiej przemocy. Jego życie uczy nas, że chrześcijaństwo nie polega na kompromisie ze złem, lecz na odważnym świadectwie prawdy i miłości, nawet jeśli kosztuje to życie. Dziś warto zapytać siebie, czy ja mam odwagę sprzeciwiać się złu w moim otoczeniu? Czy potrafię wprowadzać w życie Ewangelię także tam, gdzie panuje lęk, niesprawiedliwość i milczenie?